Mamy to. W takim razie możemy przejść do oglądania STOPCHAMA. Oglądamy STOPCHAMOLA. Ja pierdolę, wszyscy będą pewnie chujowymi kierowcami. A ja jestem zajebistym i powtarzam to po raz kolejny, że zdałem kurwa prawo jazdy za pierwszym razem. To jest kurwa prawda. Nigdy w to nie uwierzę? Dobra, przysięgam na mojego tatę, że zdałem za pierwszym razem prawko. I teorię, i praktykę. Dobra, jest najnowszy STOPCHAM, 9 godzin temu. Mam nadzieję, że będą dymki. W ogóle ostatnio, że przez to, że mamy koncerty, to w ogóle ja prowadzę zawsze furę, nie? I kurwa powiem wam, że nic nie wkurwa mnie tak, jak jechanie w weekend po autostradzie i jak jest w kurwa osób, nie? Na drodze. Ja pierdolę, kurwa, Polacy. No nie wiem, kurwa, z lewego pasa, kurwa, robią sobie prawy, kurwa, pas, nie? I dwa pasy jadą tak samo często. Wiecie, o co chodzi? Albo jak ktoś wyprzedza i po hamulcach daje, dobra stary, tacy, wiesz, szeryf lewego pasa, czy jak to tam mówią, nie? No to w ogóle, kurwa, tragedia.
Ja rozbiłem auto, jak miałem 5 lat XD.
Dziękuję! Słuchaj, Sztuk, nie wiem, czy wiesz, ale jeżdżenie autem poniżej 18 roku życia jest niedozwolone w Polsce, więc mam nadzieję, że żartujesz sobie, bo inaczej możemy podać ci na policję, tak?
Świeży skurwiel jak mento.
Bo jesteśmy obywatelami przykładnymi.
5 złotych 8 groszy. Siemka Typesi, shoutout Mati, mam horrorek do polecenia, widzowie zatkajcie uszy, PR gwiazdka CA.
Dobra, stary, ja pracowałem w swoim życiu i powiem wam, że to był największy horror, nie? No, robiłem pizzę. A tak jak mam szczerze powiedzieć, ojebałem szefa, oprócz tego, że zapłacił mi za wypłatę, to jeszcze ojebałem szefa na to, że zjadłem kurwa tyle pizzy za darmo i wypiłem mu tyle alkoholu, że tak wyszedłem na tej robocie na plus, że kurwa wiecie, że i tak jest to na plus. O właśnie, a Madi też jadł za darmo pizzę. Robiłem zajebistą pizzę. Dobra, oglądamy STOPCHAMA, let's go. Dobra, to jest w ogóle dla mnie pojebane, ale powiem wam, że w innych miastach pewnie też tak jest, ale we Wrocławiu ziomki z Glovo czasami kurwa bez wyobraźni, nie? Mają te kurwa elektryczne rowerki i pałują je na full pizdę, gaz na full, nie mam kurwa naprawdę pojęcia, jakim oni kurwa cudem jeszcze żyją. Oni wiecie, na pewno auto kurwa wyhamuje za każdym razem, nie? Tak to kurwa wygląda z ich strony. No kurwa, to jest normalne?
Ty, co to jest? Log the video!
Log the video, ty! Mamy jakiegoś nowego bohatera w STOPCHAMie. Log the video.
Log the video! Log the video!
Log the video, co to kurwa znaczy? Kurwa, przez chwilę znajomo mi wyglądało. Wyjebie się ktoś z lewej. Nie. Aha. Co jest, ty? Co jest? Ej, on... Wytyfy? To było popierdolone. Myślałem, że ziomek chce skręcić po prostu i chce skracać czy coś, ale on chciał chyba jechać prosto. O, łuskie blachy. Co?
Prace drogowe.
Miałem ostatnio identycznie. Identycznie kurwa ostatnio miałem. Ja p***le, nie? Ej, ale wiecie co? Ja zawsze jak oglądałem STOPCHAMA i mieszkałem w mniejszym mieście, to ja zawsze myślałem, kurwa, to się rzadko dzieje chyba. A jak się jeździ kurwa po większym mieście, to to jest kurwa klasik, nie? Ja się nie dziwię, że kurwa często w dużych miastach się widzi jakoś częściej pobijane auta na przykład.
Dobrze śmigi budzi.
Jakiś wariat, kierowca tira, czy tam innej ciężarówki. Zlecenie z Ikea.
Wariat. Pirat drogowy, tak, pirat drogowy, co więcej powiedzieć. Zwykły cham, zero kurwa używania wyobraźni. Nie dość, że... No to już się zaczyna ciągła, po pierwsze, po drugie są kurwa pasy, po trzecie nadjeżdża samochód z drugiej strony. Debil kurwa skończony, nie? Jak pirat to i rum potrzebny? Ej stary, akurat mam w domu rum, nie? Jedyny alkohol jaki mam w domu to jebany rum. Ten kurwa Bumbo? Czy jakoś tak? Bambo, Bumbo, Bembo, kurwa jest jakiś taki rum. No Bumbu, Bumbu, właśnie, Bumbu. Dobra, co jakieś kurwa typowe polskie osiedle, starsze. Wygląda kurwa jak Wrocław i każde inne polskie miasto. Dobra, o co tu chodzi, ty? No jakby ja rozkminiam, że to on ma po swojej stronie samochody. Nie wiem, o co tutaj chodzi. No taksówkarz niby, wiecie. Złotówa się na chama wjechała, ale szczerze, no to jakby miała pierwszeństwo takie, można na to tak popatrzeć.
Prój się, prój się.
Znasz trochę zasady?
Co tam masz do powiedzenia?
No mam ci do powiedzenia to, że to ty mijasz samochody zaparkowane, a ja mam pierwszeństwo.
No. Tak, a wiesz...
Ja p***ole, ej, ale szczerze, słychać kurwa już po jego głosie, że wkurwający ziomek mi się wydaje, nie?
Ty mijasz samochody zaparkowane, a ja mam pierwszeństwo.
No. Tak, a wiesz, że kończę tutaj?
Miałeś wolne miejsce i mogłeś wjechać.
Kończę manewr.
I obydwoje byśmy sobie pojechali.
Nie, jadę.
Ale oczywiście
Ej, kojarzy mi się z tym rudym z blok ekipy, nie?
ty musiałeś postawić na swoim, nie?
Ale co musiał postawić na swoim, skoro patrzcie, on nie miał co zrobić. On już był w trakcie mijania, jak... Słuchajcie, dobra, ja wam powiem szczerze, jak się wjeżdża do mnie na ulicę, to jest w ogóle identyczna prawie sytuacja. Bardzo często samochody stoją po jednej stronie i bardzo często jest sytuacja podobna do tej. No i kurwa, po prostu jak ktoś jest w sytuacji tego taksiarza, czy nawet ja jestem w sytuacji tego taksiarza i wjeżdżam na ulicę i widzę, że ktoś te auta już mija, no to czekam, no to kurwa czekam, nie? A tutaj no nie miał co zrobić, już przejeżdżał, więc no nie wiem, taksiarz tutaj się okazał być zjebem. No to ale blokujesz mu wyjazd, jakby chciał skręcić w lewo. Stary, zawsze da się jakoś co zrobić, żeby każdy się zmieścił. Zresztą tutaj nie ma tak mało miejsca, żeby komuś zablokować.
A wiesz, że kończę tutaj?
Miałeś wolne miejsce i mogłeś wjechać.
Kończę manewr.
I
Właśnie, on był w trakcie manewru. Żeby on go zaczął, wiecie, jak on już widział, że on jedzie, to by było bardzo chujowe. Kurwa, chamskie i niemiłe i frajerskie zachowanie, tak? Patrząc na to, jak tam na drodze można się kurwa zachowywać i być uprzejmym i w ogóle, a nie tak jak p***ne warszawiaki, nienawidzę jeździć po Warszawie.
Jakiś naciągany jesteś?
Jak go podsumował w ogóle, ty? Jakiś naćp jesteś? O kurwa, o kurwa. Ej, mocne, mocne w chuj. No dobra, ten sobie zjeżdża, fajnie. Ten za nim zapierdala. Dwa razy Audi. Ten mu zjeżdża też.
Patrz, co robi.
Co jest, ty?
Patrz, co robi idiota.
Co, on go zaczął hamować? Czy o co chodzi? Brake check chyba był robiony.
No dobra, wjechał się, ale nawet nie było blisko, nie? Nawet nie było blisko.
Ja PD baba.
To jakiś widz chyba, kurwa, DJ-a Madiego, ja PD gada.
Ja PD baba. Baba pod prąd. Ja PD.
Dobra, on musi oglądać streamy, nie? <laughs> To nie jest reakcja normalnego człowieka. To jest reakcja ziomka, co ma przeżartą głowę albo TikTokiem, albo Twitchem. Ej, ja PD, baba, baba, ja PD. Uuu. Hardcore, tak zwany znowu ham. Kurwa, jak do tego doszło? Oczadział! A, bo on ma większy samochód, no może. Co on odjebał? Co on miał kurwa na myśli? Oj kurwa, BMW Classic, nie? BMW Classic. Ja pierdolę, no nie poczeka kurwa, nie? Nie poczeka, ani chwili. Dobra, ale ziomek teraz mu powinien zjechać. Brake check będzie jak chuj. Ale akurat moim zdaniem on powinien już tutaj zjechać, nie? Dobra, mam jakieś kurwa miasto. Mam jakiś Orlen. Co tu będą za dymy? Uuu, ładnie! Brawurowo strasznie, ty! Ej, dobra, patrzcie na tą kamerkę tam na dole. Jebany. Ładnie.
Materiał wideo został zabezpieczony.
Kurwa, materiał wideo został zabezpieczony. Ty, i po to kurwa odpierdalać takie gówno, żeby i tak stać na czerwonym, tak jak wszyscy, nie? Debil. The fuck? Ej, dobra, co jest ty? Na wózku konfidenci. Ja p***ole, nie? Jebany kurwa, no nie, no mocne, no w steku popierdala na czerwonym tam ty. Ej, mocne w chuj, nie? A to Wrocław jest, to widzę. Ja p***ole, no rowerzyści, no kurwa. Wiecie, o co chodzi? Po prostu kurwa rowerzyści, nie? Wiecie, o co chodzi. Każdy wie, ja nie muszę mówić. Wy ty fy? A oni co kurwa, ty? NPC-ty kurwa, odpierdalają ryż.
The tires, although they're Pilot Sport All Season 3s, are 10 years old and this all of the rubbers are 28 years.
O kurwa. Zdarzało się przeżyć takie kurwa akcje, zdarzało się. O kurwa, ja już chciałem mówić, że o chuj chodzi w tym filmie. Record video!
To już był hardcore. Myślę, że adrenalinka chociaż trochę podskoczyła. Wiem się na lewy, na milion procent. No kurwa, proste. Tutaj kurwa klasik. Ale powiem wam, że kurwa jak pada deszcz i jest ciemno, to tak nienawidzę jeździć kurwa po mieście. Jebane latarnie świecą, no i kurwa, nic nie widzisz na tej drodze, nie widzisz pasów praktycznie, nie? No i właśnie jakiś ciemny asfalt, no kurwa nic na tym nie widać, nie? O kurwa! Ja pierdolę, mistrzunio. Musiał się śpieszyć. Ej, ale słuchajcie, może nie jechał kurwa akurat, nie wiem, z dzieckiem do szpitala. Wiecie o co chodzi. Albo kurwa był ostro naćpany i myślał, że gra w GTA. Różne są scenariusze, nie? Żona rodziła. Kurwa! Bolciarz pojeb, bolciarz pojeb. Dobra, dla mnie to w ogóle jest klasykiem, kurwa, totalnym. Jakby mnie w ogóle autobus spierdolący się nie dziwi, nie? To jest codzienność. Ja już nawet przestałem się na to wkurwiać. Ja po prostu wiem, że oni się zawsze wiebią. No i kurwa wiepka, ja p***ole, no debil, idiota. Michał kiedyś miał podobnie z tirem właśnie, nie? Ale wyglądało kurwa to 10 razy gorzej niż tutaj. I kurwa po lewo nie było asfaltu, tylko była trawa, nie? Ja przecież to masz taką srakę w gaciach, jak coś takiego się odpierdala. Jeszcze kurwa dobrze, że miał asfalt po lewo, nie? Moi rodzice, jak mama była w ciąży i przekroczyli prędkość, to udawała, że rodzi. Ja pierdolę, najbardziej niezręczne było jakieś... Jechałem z mamą i tatą i policja nas zatrzymała, bo ojciec przekroczył prędkość i mówią do niego, no przekroczona, bla bla bla. A mój tata tak, bo żona jest w ciąży i my do szpitala jedziemy. <laughs> Tak kurwa z dupy wystrzelił tym, nie? A policjant tak na niego patrzy z takim kurwa... Kurwa ziomek, każdy daje to samą wymówkę, nie? Dosłownie taki wzrok kurwa miał, nie? Z takim politowaniem popatrzył, no. I co, płaciliście mandat? Tak, tata wtedy dostał, pamiętam, 400. Dobra, ten policjant tak serio powiedział: Myna kurwa, jak ty zapierdalałeś! Ale na koniec dał mu uznanie wzrokiem, nie? Więc było git. Ciężarówkowcy są pojebani? Ta, bo mój tata miał chain, no. Czemu ten mem się odrodził po 2 latach? A Madi właśnie. Ja pytałem o to samo kurwa widzów. Jakim cudem, nie? Jak to już jest kurwa stara rozmowa. Ale chuj, w sumie nawet śmieszne, jak ludzie to odtwarzają. Ej yo, traf, drop utopia, drop utopia. Wiepka, ale dobra, nie było blisko. Po co poddymiają na siłę? O kurwa, no dobra.
Wyjechał ci pod same koła, nie? No i ty bałwanie ty.
Kurwa, nawet nie musiał prawie hamować. Dobra, stary Merol musi być opierdolka. Chyba jakaś C-klasa, albo E? Nie, chyba C. Okej. Fura jechała, no i teraz zapierdolka.
No i co się stało? Że wyprzedził go i zwolnił, ale to chyba temu, że był znak do 50. Zaczyna na podwójnej? Nieprawda. Nie, no patrz, jest ta, ciągła już. Wyprzedza na ciągłej normalnie. I kończy nawet na ciągłej. A tutaj przyhamował, bo nagle ten, prędkość się zmniejsza. W sumie nic się nie stało takiego. Brak dymu. Ja pierdolę, nie? Explosion, ty. Co tu się odpierdala? Pojebane dla mnie to jest. Pomylił się, no. O kurwa, już myślałem, że będzie wielka. Ej, ale w tym stopchamach mało wielek teraz, nie? Nawet jednej kraksy nie było. Dobra, i wyty fyty. Zastanęli, nie? Spoko. Za kurwa stanęli. Aha. Ja p***le. Dobra, ale tutaj to... Czekaj, bo nie wiem kto... A, są żółte pasy, dobra, to wszystko jasne. Są żółte pasy. To tutaj chyba jednak faktycznie była wina tamtego. Ty! Pojebany ziomek! I co to znaczy, że żółte pasy? To znaczy, że to Kanada, albo Wenezuela, czy tam Kolumbia. Ej, dobra, to jest agent w chuj. Ej, agent... No i po co kurwa czekać w korku? Daj mi dymów.
Pa.
Kto się tym razem... Uuu. Dał.
Pa.
Ale dał, kurwa. Dzięki temu będzie 14 sekund szybciej w danym miejscu, nie?
Nie? O, pięknie.
A on dalej leci, wyjebany ma.
Ale jest materiał. No jest, no to nagrywam cały czas. W pętli.
Ja p***le. O, Eleczka. Co, Elka się komuś wpierdoli? Nie no, to niemożliwe. Dobra, a rowerzysta nie mógł po prostu za nim przejechać? Po chuj tak kurwa utrudnia sobie pierdolone życie? W sensie Elka powinna go puścić, ale no wiecie, tak patrząc pod faktycznym względem, nie? Chłop mu egzamin ujebał, myśli, że to był egzamin? Oj, wpierdolka będzie, pa! Będzie wiepka jak chuj. Nie stanie się ziomek tak wpierdolił, kurwa. Civiciem jebanym, nie? Ty, to był Civic, nie? Teraz akurat nie, ale wtedy to był Civic. Oj, będzie napierdolone długimi, pa! Oj, klasik, klasik, kurwa, jak ja to kocham. Dobra, i on zjeżdża, fajnie. I co, on wiedzie i będzie go kurwa hamował, nie? Jebany debil, pewnie tak będzie. No wiadomo, że tak.
Idiota! No nie ma co gadać, idiota. Debil. No kurwa co, no klasycznie, na polskich drogach odpierdala się takie gówno codziennie. STOPCHAM już widzę, że powoli nie ma czego montować. Ale no co, polscy kurwa kierowcy klasycznie są kurwa zjebami.